Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest coraz cieplej, można powiedzieć nawet coraz goręcej w Poznaniu i nie tylko. Jest też coraz goręcej wokół sprawy Polskiego Ładu i w związku z tym dziś nasz gość, minister Adam Abramowicz, rzecznik małych, średnich przedsiębiorców. Witam, panie ministrze.
Dzień dobry, witam słuchaczy Radia Poznań.
Panie ministrze, Polski Ład, nowy program Prawa i Sprawiedliwości, czy będzie grobem lub kulą u nogi dla wielu małych firm? No bo zdaje się, że to właśnie mówi pan w różnych mediach, to właśnie pan przewiduje.
Program przewiduje dobre rozwiązania, o które wszyscy dopominaliśmy się od dawna, czyli powiększenie kwoty wolnej do 30 tysięcy złotych i podniesienie drugiego progu podatkowego. I tu popieramy te rozwiązania, bo one spowodują, że ci Polacy, którzy zarabiają w tej chwili mniej, będą mogli poprzez obniżenie obciążeń podatkowych zarabiać więcej. Problem polega na tym, że sfinansować to zmianę mają właśnie przedsiębiorcy, głównie ci, którzy płacą podatek liniowy. Podatek liniowy jest traktowany przez przedsiębiorców jako zdobycz taka dla gospodarki, dla biznesu, druga po ustawie Wilczka. Najpierw, przypomnijmy, była ustawa Wilczka, kiedy była transformacja ustrojowa, wybuchła przedsiębiorczość, no i później ten podatek liniowy, który spowodował, że przedsiębiorcy poprzez ten podatek stały mieli środki na inwestycje.
No właśnie i teraz tak, no, rozumiemy tą prawidłowość, że skądś trzeba wziąć, żeby dać. Niewątpliwie dobrym rozwiązaniem, dobrym projektem jest to, żeby większość zatrudnionych, może nie tak wiele, ale jednak coś dostała. I tu pewnie nasi słuchacze, zatrudnieni, pracownicy bardzo się cieszą. No ale skąd wziąć? I teraz pan mówi, że nie brać od przedsiębiorców, nie podwyższać w ten sposób podatku, żeby ta składka zdrowotna, bo tu głównie chodzi o składkę zdrowotną, obciążała ich podatkowo w całości. No, panie ministrze, ale w takim razie skąd wziąć? Bo jeśli nie stąd, to jak uzupełnić ten budżet, żeby te dobrodziejstwa były możliwe?
Żeby być uczciwym, to także przedsiębiorcy o niskich dochodach w tym systemie będą mniej obciążeni, a więc także im te dochody wzrosną. Zaczyna się problem od 6 tysięcy złotych netto. Przedsiębiorcy zarówno płacący podatek liniowy, jak którzy już zaczynają płacić więcej, będą płacić więcej od razu, bo oni nie odliczą sobie kwoty wolnej, bo nie odliczają w tej chwili, Od razu będą obciążeni, a ci, co rozliczają na zasadach ogólnych od 6 tysięcy złotych, już będą płacić więcej. Oczywiście pracownicy na etatach też do pewnego momentu będą płacili mniej, a od pewnego momentu więcej. I kto ma to sfinansować?
Panie ministrze, jasne, jasne. No właśnie, skąd wziąć? Bo to jest pytanie. Łatwo powiedzieć, nie da się tego przeprowadzić, będą poszkodowani, będą poszkodowani. No, ale skąd wziąć, żeby dać?
No powinniśmy tak zorganizować system podatkowy, żeby on był powszechny. Nie może być tak, że jedni płacą, a drudzy nie płacą. No i wiemy przecież, i o tym mówił także premier Mateusz Morawiecki wielokrotnie, ale także mówią o tym wielcy tego świata. Wczoraj na spotkaniu G7 także mówiono o tym, że duże korporacje po prostu podatków nie płacą. I my jako środowisko MŚP proponujemy, żeby wziąć te pieniądze z dwóch źródeł. Pierwsze to jest podatek od tych gigantów cyfrowych, o którym też mówił premier i też się mówi i w Komisji Europejskiej, i właśnie na G7, tylko jakoś się nie potrafi tego wziąć w ręce i uzyskać tych pieniędzy. My mówimy, opodatkujmy stawką 3% pod pewnymi warunkami, że pieniądze trzeba będzie wpłacać w polskich bankach, będzie kontrola, mamy na to sposób, da to około ponad 10 miliardów złotych do polskiego budżetu.
Sugeruje pan, że polski rząd nie idzie tą drogą taką najoczywistszą, ale idzie na łatwiznę, drogą na skróty i właśnie próbuje tych, co zawsze zapłacą, tych, co są pod butem różnych urzędów często, czyli polskich przedsiębiorców tutaj przycisnąć, a te wielkie korporacje hulaj dusza, piekła nie ma. No tak, ale dotąd komu się udało opodatkować te wielkie korporacje?
Jak
Ja rozumiem, że to jest sprawiedliwy pomysł, żeby tych łobuzów niepłacących podatków w Polsce jakoś przycisnąć ich, ale panie ministrze, no komu to się udało? Czy wierzy pan, że tutaj polski rząd dzielnie sprosta temu wyzwaniu?
nie udało się jeszcze nikomu. Te korporacje mają swoje siedziby w różnych rajach podatkowych i robią takie księgowe machinacje, że tych podatków nie płacą tam, gdzie dokonują sprzedaży, żeby była jasna sytuacja, bo gdzieś tam płacą w jakichś, tak jak mówiłem, rajach, tylko nie w Polsce.
Na Kajmanach.
A w Polsce na przykład jest ta duża sieć sprzedaży internetowej, która ma co prawda w Polsce magazyny, płaci podatek od nieruchomości, płaci podatki od wynagrodzeń i my jesteśmy za tym. Niech, proszę bardzo, zapraszamy, niech tutaj działają, niech płacą, ale także jeżeli dokonują transakcji i zarabiają tu na polskim terenie, no to niech także tutaj u nas zostawiają część pieniędzy i mamy na to sposób. I druga rzecz to jest zmiana podatku CIT z z obecnej formy na podatek przychodowy. Otóż nie tylko duże korporacje nie płacą, te cyfrowe nie płacą w Polsce podatków, ale także bardzo dużo korporacji działających od lat, od transformacji w Polsce ciągle są na stratach i mówią, że no oni cały czas inwestują, oni tutaj działają. No jak ktoś 20 lat nie płaci podatku to i pracuje, no to po co w ogóle działa? Tak, to jest takie duże pytanie.
Pana pomysły brzmią bardzo szlachetnie, bo to jest ten mały polski przedsiębiorca jest właściwie porównywalny, jeśli chodzi o poziom przychodów, z pracownikiem. Pan tutaj broni nie tych tłustych misiów, tylko pan broni skromnych fryzjerek, taksówkarzy. Pan nie chce, żeby ich kosztem Polski Ład dał tej większości zatrudnionej pewne benefity, pewne korzyści. I ja to doskonale rozumiem, to jest słuszna koncepcja, ale z drugiej strony przyzna pan, że namawia pan do takiej bitwy pod Wiedniem albo może pod Grunwaldem, do takiego przełomowego zwycięstwa polskich polityków, bo jak mówię, no nikomu to się nie udało i to wymaga wielkiej, wielkiej odwagi, żeby taki plan, który pan sugeruje, żeby on się mógł powieść, żeby ktoś rzeczywiście poskromił te wielkie korporacje.
Sytuacja jest taka, że czy fryzjerka, czy taksówkarz to tak mocno nie poniesie tych kosztów, no chyba że płaci podatek liniowy. Jeżeli jest na zasadach ogólnych, to nawet może mniej zapłacić podatku, ale zapłacą ci, którzy rozwijają się, którzy mają możliwość inwestowania, zwiększania swoich zasobów. No oczywiście dobrze działający zakład fryzjerski też się może rozwijać i oczywiście on też poniesie wtedy koszty. Chodzi o to, że ta składkę zdrowotną zapłacą większą, 9% ci, którzy mają dochody większe niż 6 tysięcy złotych przy zasadach ogólnych. To jest może skomplikowane dosyć, ale no, tak to wygląda. Czyli rząd chce wziąć pieniądze od tych, którzy mają nadwyżkę nad tymi środkami, które służą do utrzymania rodziny. Krótko mówiąc, jest przedsiębiorca, ma dochody na poziomie utrzymania siebie i rodziny, no to on trochę zyska albo nie straci. Przedsiębiorca, który ma większe dochody, który mógłby je zainwestować i rozwijać firmę z małej na dużej, z dużej na średnią, ze średniej na dużej, zostaną jemu te środki opodatkowane, czyli zostaną zmniejszone, czyli zostanie zmniejszona możliwość inwestycji.
No tak.
Kto nie inwestuje, firma nieinwestująca umiera. I to jest problem tego systemu.
Nie właśnie, a z drugiej strony, no to ciągle nie są duże przychody. Tak jak mówię, no porównałem tych małych przedsiębiorców z pracownikami. No dzisiaj te 6-5 tysięcy brutto przecież, no to nie są wielkie sumy, to jest dziś rzeczywistość, dzień powszedni wielu polskich rodzin, takie przychody. No dobrze, panie ministrze, to ja tutaj życzę powodzenia.
Panie redaktorze,
Wracając do tego jeszcze pytania, czy to jest rewolucja? Jest pewnego rodzaju rewolucja. Podatek przychodowy powszechny, 1,5%, który mają zapłacić wszyscy prowadzący działalność gospodarczą jako spółki prawa handlowego, przyniesie do budżetu 40 lub 45 miliardów złotych. Mamy załatwione koszty nie tylko Polskiego Ładu, ale jeszcze mamy pieniądze na to, żeby obniżyć nawet koszty pracy, czyli spowodować w Polsce ten impuls do zatrudniania i do rozwoju firm.
No, rzeczywiście chyba warte zauważenia, warte dostrzeżenia i poważnej analizy przez rząd są pana propozycje. Ale panie rzeczniku, co pan tam organizuje w Wielkopolsce? Jesteśmy w Radio Poznań i tutaj niedaleko w Licheniu coś ma się poważnego, jak rozumiem, wydarzyć w niedzielę.
W niedzielę 20 czerwca spotykamy się na zaproszenie organizacji przedsiębiorców z Wielkopolski w Bazylice w Licheniu. Będzie msza święta w intencji przedsiębiorców. Dlaczego 20? Dlatego, że 21, czyli w poniedziałek, jest Dzień Przedsiębiorcy ustanowiony uchwałą sejmową. Kilka lat temu Sejm przyjął taką uchwałę, chcąc pokazać przedsiębiorców, też ich wynagrodzić ich pracę, uchwałę o Dniu Przedsiębiorcy. I to jest właśnie 21 czerwca. Rok temu nasze środowisko było w Częstochowie. Tam zapraszali przedsiębiorców właśnie ze Śląska, a w tą niedzielę przedsiębiorcy z Wielkopolski zapraszają do Lichenia na mszę świętą o 12, a o 14, panie redaktorze, będzie Rada Przedsiębiorców się spotka przy rzeczniku. W tej chwili mamy 300 organizacji w tej Radzie i będziemy tam świętowali także nie tylko Dzień Przedsiębiorców, ale 3 lata od uchwalenia Konstytucji dla biznesu i 3 lata od powołania rzecznika. Będzie to taki czas na podsumowanie właśnie tych naszych działań.
Panie ministrze, czy każdy przedsiębiorca z Wielkopolski, nie tylko, ale tu mówimy o Wielkopolsce, może przyjechać, może uczestniczyć w tym spotkaniu w Licheniu o 12 w niedzielę? Czy to jest otwarta sprawa?
Oczywiście pielgrzymka jest dostępna dla wszystkich przedsiębiorców, ale także i Rada Przedsiębiorców jest dostępna, więc każdy przedsiębiorca może się zarejestrować w linku na naszej stronie i może wziąć udział także w posiedzeniu Rady Przedsiębiorców.
Musimy kończyć. Bardzo panu dziękuję. No ciekawym, czy rzeczywiście przedsiębiorcy dopiszą, czy rozumieją powagę sytuacji, czy teraz będą z panem w tych postulatach. To się wydarzy w niedzielę. Ja pana serdecznie pozdrawiam, dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Polski Ład. I są pewne znaki zapytania. Jeden z nich stawia Adam Abramowicz, rzecznik małych, średnich przedsiębiorstw.